Szczęść Boże. Po ostatniej opowieści o Ojcze Nasz, o śpiewie modlitwy pańskiej, pojawiła się taka prośba od Was, aby opowiedzieć krótko o drugiej melodii modlitwy pańskiej, którą mamy zamieszczoną w mszale. Ale zanim o niej opowiem, to chciałabym zwrócić uwagę na to, może wielu z nas o tym zupełnie nie wie, nie zdaje sobie z tego sprawę, że ryt rzymski, czyli ten sposób odprawiania mszy świętej, jaki znamy, nie jest jedynym w Kościele. I w historii liturgii było bardzo wiele rytów. W starożytności wykształciło się ich naprawdę sporo, różnych odmian, związanych też z obszarem lokalnym. I jednym z tych rytów był ryt mozarabski, który wykształcał się od V do VII wieku. W VII wieku już on był ukształtowany całkowicie. Takim prekursorem tego rytu był między innymi święty Izydor. W tym rycie, który sprawowany jest do dzisiaj w katedrze w Toledo w Hiszpanii, w tym rycie były zupełnie zmienione poszczególne części mszy świętej, chociażby wyznanie wiary odmawiane jest przed modlitwą pańską, bezpośrednio przed modlitwą pańską. Co ciekawe, w tym wyznaniu wiary wierni modlą się w liczbie mnogiej, a więc nie wierzę w jednego Boga, ale wierzymy w jednego Boga. To odróżnia między innymi ten ryt od rytu rzymskiego. Ale przejdę właśnie do modlitwy pańskiej. Jest ona odmawiana czy śpiewana nie cały czas przez wszystkich, ale ma ona formę dialogowaną, celebransa z ludem. Celebrans śpiewa poszczególne wersy, jest to bardzo prosta forma, taka recytatywna, oparta na tak naprawdę trzech dźwiękach, a lud po każdym wersie odpowiada Amen. Jak to brzmiało, jak to brzmi? Zaśpiewam w wersji łacińskiej. Pater noster, qui es in celis. I ludzie Amen. Sanctificetur nomen tuum. Amen. Adveniat regnum tuum. Amen. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Amen. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, Amen. Et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Amen. Et ne nos inducas in tentationem. I dopiero teraz wszyscy śpiewają Sed libera nos a malo, ale nas zbaw ode złego. Sed libera nos a malo. Dlaczego mówię o tym właśnie Ojcze Nasz? Ano dlatego, że właśnie ta melodia stała się podstawą do polskiej adaptacji drugiego tonu modlitwy pańskiej, który znajduje się na końcu mszału w dodatku melodii do wyboru. Jak brzmi więc ta melodia? Ale jest tutaj taka różnica, nie ma tego dialogu, a więc tą melodię i nie ma tych wejść odpowiedzi amen ludu. Natomiast jest jedna ciągła melodia, ale właśnie oparta na bardzo prostych trzech dźwiękach. Posłuchajmy, jak to brzmi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ciekawa jestem, czy komuś z Was zdarzyło się spotkać tą melodię w liturgii obecnie. Ta melodia weszła do mszału rzymskiego po reformie Soboru Watykańskiego II. Nie od razu, ale później w wydaniu polskim mszału znalazła się właśnie ta adaptacja. Może warto z niej skorzystać. Szczęść Boże!